Cześć, tu Aquapiter. Zapraszam na szybki przegląd akwarium. Jest końcówka września. I co tutaj się dzieje? Oto jedna z nowych paletek, która sobie rośnie bardzo, bardzo ładnie. Druga z nich znajduje się tam za korzeniem. Można powiedzieć, że wszystkie palety w łącznej liczbie 5 całkiem fajnie sobie pływają i żyją. Skalary oczywiście na swoich pozycjach. Tym razem jakieś duże zagęszczenie powstało po lewej stronie zbiornika. Oczywiście szefuncio biały okupuje środkowe rewiry razem ze swoją panią. Po prawej stronie natomiast ustawiona grupka neonów, około 10-11 sztuk w tej chwili. Moczarka brazylijska, tak jak to było do przewidzenia, już powoli odbija. Lilia też wypuściła już kilka liści. W tej chwili mamy już bodaj 4-5 dorosłych, dużych liści. No, generalnie cały czas można powiedzieć, że rośliny rosną całkiem nieźle. Bulbitis też sobie radzi. Tam gdzieś powinien się nam pojawić Pimelodus pictus. O, tam machnął swoim wąsem. Znajduje się pod gąbką od filtra zewnętrznego. Tam kręci teraz jakieś piruety. Nie bardzo jest widoczny. Tutaj zaraz znajdziemy drugiego pod korzeniem. Proszę bardzo. Przygląda nam się. O, no i postanowił jeszcze raz nam spojrzeć prosto w oczy. Także tak sytuacja się przedstawia. Jesteśmy na kilka godzin przed podmianą wody. Ciekawe, czy po podmianie znowu zaczną się jakieś zaloty, jak to zwykło być, i czy zaczną się znowu tworzyć nowe Nowe życia w postaci tutaj wyprodukowanych przeróżnej ikry. Zobaczymy, czas pokaże. A tymczasem popatrzmy jeszcze na całość. Tak jak powiedziałem, lewa strona. Tutaj zgrupowały się palety. O, jest i druga z nowych. Uciekła mi do boku, za chwileczkę ją złapiemy. Jest. O. Ok, dziękuję bardzo za uwagę. Życzę dobrego popołudnia. Pozdrawiam wszystkich serdecznie. Do zobaczenia.